Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Video Blog Tech i dzisiaj budujemy dla Tomka. Tak, tak się zawahałem, bo chyba ostatnio też było dla Tomka czy dla Michała. W każdym razie dzisiaj budujemy dla Tomka bardzo budżetowy zestaw na nowych podzespołach do grania w granicach około trzech tysięcy złotych. Czasy mamy jakie mamy, inflacja i tak dalej, problemy z dostępnością są na rynku i dużo z Was pyta o takie właśnie tanie komputery, na których się da coś pograć w rozdzielczości Full H D. Spełniam Waszą prośbę przy okazji właśnie zamówienia od Tomasza, mojego widza, komputer za około trzy tysiące złotych. Na jego montaż serdecznie Was zapraszam. Zacznijmy od serca, czyli procesora Intel i trzy dziesięć tysięcy sto F. Bardzo fajny czterordzeniowiec, który poradzi sobie nawet z mocniejszymi kartami graficznymi. Dysk, system i też gry. pięćset dwanaście od Goodrama C X czterysta, dysk na, oparty na SATA, dwójpółcalówka. Całkowicie wystarczy do takich zastosowań. Płyta główna, długo się naszukałem, żeby ją znaleźć, bo już tak naprawdę w dystrybucjach bardzo ciężko, a w sklepach internetowych już w ogóle ich nie ma. M S I B czterysta sześćdziesiąt M Pro. I zasilanie Vero L trzy pięćset watów, osiemdziesiąt plus brąz na wyrost, bo ten zestaw jak nam łyknie z gniazdka sto dwadzieścia watów przy pełnym obciążeniu to będzie maks. Pamięć dwa razy osiem T-Force, e, Wulkany Zety, uwaga, trzy tysiące dwieście megaherców, chociaż płyta obsługuje dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców, ale różnica w cenie pomiędzy dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć a trzy tysiące dwieście megaherców to jest dosłownie paręnaście złotych, więc przyszłościowo, jakby sobie Tomek w przyszłości zmieniał platformę, będzie miał szybsze pamięci jak znalazł. Oczywiście płyta je ustawi na dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć, ale tak jak mówię, różnica w cenie nie warta kupowania wolniejszych pamięci. W przyszłości może to zaowocować, że dopłacimy teraz te paręnaście złotych. Karta graficzna. Na początku miał być, z racji tego, że musiałem się spiąć w budżecie około trzech tysięcy złotych, miał być Radeon R X pięćset sześćdziesiąt, natomiast udało mi się w dystrybucji złapać jakąś końcówkę promocji i zakupiłem Asusa G T X dziesięć pięćdziesiąt Ti. Ta karta jest około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent do trzydziestu procent szybsza od R X pięćset sześćdziesiąt, więc zdecydowanie tutaj będzie właśnie G T X dziesięć pięćdziesiąt Ti. W tej samej cenie mniej więcej to wyszło, więc tutaj Tomek nie musiał żadnej dopłaty robić. Taką fajną promocję się udało znaleźć, więc, więc, więc jest dziesięć pięćdziesiąt Ti czterogigabajtowy. Myślę, że bardzo fajny wybór do takiego właśnie komputera. Do grania w Full H D, nawet na wysokich detalach większość gier jak najbardziej spokojnie da radę. Cały ten zestaw, nie tylko karta graficzna. No i obudowa, której tutaj nie widzicie, ale za chwileczkę zobaczycie. Genesis Titan sześćset sześćdziesiąt plus, to co Wam mówiłem ostatnio. Lubię budować budżetowe komputery, może nawet nie tylko budżetowe, ale tak jak ktoś nie ma wymagań, że musi być jakaś wymaksowana budowa, w tej właśnie obudowie, ponieważ w komplecie ma cztery wentylatory, mieści się praktycznie wszystko, jest bardzo fajny, prosty, w miarę, oprócz kabla E P S montaż.
I naprawdę daje radę. To co? Zabieramy się do skręcania tego całego sprzętu. Płyta uzbrojona, dwa banki pamięci RAM, e, procesor oczywiście obsadzony już na, na sokecie, chłodzenie boksowe założone, całkowicie wystarczająco do tego procesora, nic tutaj naprawdę mocniejszego nie trzeba. Niepotrzebnie, nie ma potrzeby wydawania większej ilości pieniędzy. Komputer generalnie będzie służył Tomkowi, z tego co pamiętam, do takich zastosowań ogólnych, biurowych troszeczkę, przeglądanie internetu, jakieś gry takie w Full H D do pogrania troszeczkę, więc myślę, że jak najbardziej się e, sprawdzi i Tomek będzie zadowolony z jego wydajności. Szczególnie cieszę się właśnie, że tą grafikę udało mi się załatwić troszeczkę lepszą dla Tomka w tej samej cenie, więc to, to jakby, jakby wartość dodana. sześć SATA, jedno M dwa, jakby ktoś patrzył, ciężko dostępna, że tak powiem, bo już tak naprawdę nie produkowano od dawno. Gdzieś tam, nie, gdzieniegdzie jeszcze na hurtowniach zalegają te mm, płyty B czterysta sześćdziesiąt, ale już naprawdę jest ciężko o nie. Przykład fajnego, taniego komputera z nowych części, bo ostatnio pokazywałem komputer z używanych części klienta, z używanych, z powystawowych. To też jest fajny pomysł na zbudowanie sobie komputera budżetowego, z tym, że jest obarczony dużo większym ryzykiem, bo na przykład może nam przyjść płyta ze zwrotów z pogiętymi pinami w sokecie, no i wtedy zaczyna się robić problem. A tutaj mamy wszystko nowe, więc nie sądzę, żeby jakikolwiek problem wystąpił, chociaż w czasach pandemicznych e, zdarzały się takie e, momenty, jak były braki na rynku podzespołów, komponentów do produkcji naprawdę wszystkiego, nie tylko części komputerowych, ale samochodów, A G D i tak dalej, R T V, że wtedy był dosyć duży odsetek uszkodzonych fabrycznie nowych i płyt głównych, i kart graficznych, ale to się już uspokoiło, więc myślę, że skoro nowy sprzęt, to nie sprawi nam absolutnie żadnego problemu. I proszę bardzo, Genesis Titan sześćset sześćdziesiąt plus, bardzo plexi niestety nie szyba, ale w tym budżecie nie ma się co czepiać. E, bardzo fajna, tak jak mówię Wam, budżetowa budowa, regulacja wentylatorów mechaniczna. Tutaj oczywiście jak je przepniemy do płyty głównej, to sterujemy za pomocą BIOSu, ale jak ktoś nie ma w budżetowej właśnie płycie wielu fanheaderów na płycie głównej, nie ma gdzie tego podpiąć, to jak najbardziej mechanicznie możemy tym sterować. Dobra, panelik. Jedyne irytujące jest wykręcanie tych wszystkich śrub z tego panelu, a potem ich przykręcanie. A se, wy, a se wymyślili chłopcy osiem śrub, żeby to przykręcić i odkręcić. Tylny panel cyk. A widzicie, zapomniałem odpiąć wentylatora. On sobie pójdzie na płytę główną, zaraz sprawdzimy gdzie. A jak nie na płytę, to wepniemy go z powrotem później po zamontowaniu płyty. Cyk. Tak naprawdę na tej płycie mam tylko jeszcze jednego fanheadera SysFan jeden, który się nazywa, więc do niego wepniemy ten wentylator, a reszta pójdzie mechanicznie sterowana z obudowy. Dlaczego tak? Moi drodzy, ano dlatego, że czasami przy większym obciążeniu, może w tym przypadku tego akurat komputera, najpierw przymierzam, Nie ma takiego niebezpieczeństwa, ale czasem w ferworze walki, grania zapomina się o przełączeniu mechanicznym wentylatorów na szybsze obroty, przez co to się wszystko grzeje. Natomiast ja ustawiam w BIOSie ten, ten wentylator od jego krzywą, tak żeby w razie jakiegoś większego obciążenia, nawet jak użytkownik zapomni sobie przełączyć na budowie przełącznik mechaniczny na tryb high wentylatorów, to ten wentylator będzie pracował szybciej i będzie wyciągał więcej powietrza gorącego ze środka obudowy. Także myślę, że taki bufor bezpieczeństwa tutaj, jakby, jakby ktoś nie pstryknął sobie mm, przełączników na szybszy tryb pracy wentylatorów. To, co Wam ostatnio pokazywałem, to to, że najpierw przeprowadzałem kabel E P S, mm, żeby go wpiąć do płyty głównej i dopiero wtedy zamontować płytę z podpiętym kablem, bo nie przeprowadzamy w tej obudowie tym peszlem, który tam idzie z tyłu, przepustem, ponieważ często się zdarza, że ostre luty na tyle płyty głównej potrafią przebić kabel zasilający E P S i spowodować najzwyczajniej w świecie zwarcie. Ale tutaj nie muszę go przeprowadzać najpierw tędy i dopiero później montować płyty, ponieważ tu jest tyle miejsca, z racji tego, że jest boksowe chłodzenie, że on sobie spokojnie, zaraz go przeprowadzimy pod wentylatorem, wyjdzie nam tutaj na tyle i podłączymy go bez problemu, bez wcześniejszego kombinowania z podpinaniem przy wyjętej płycie przed jej montażem. Zasilacze Vero, czy to seria L, czy to seria M, czyli modularne, czy seria L. Tutaj wszystkie kabelki nam wychodzą z zasilacza bez możliwości odpięcia niepotrzebnych. To porządne jednostki, muszę Wam powiedzieć. Często je używam, bo nie kosztują dużo, a naprawdę są dobrze wykonane i nie ma z nimi praktycznie absolutnie żadnego problemu. Czasem zdarzy się jakaś awaria, ale to naprawdę jest nikły odsetek, więc jak szukacie w miarę niedrogiego, a dobrego zasilacza, to te Vero jak najbardziej można stosować. Ja Wam zalinkuję oczywiście pod filmem tyle podzespołów, ile znajdę w moreleNET do tego komputera. No płytę raczej nie znajdę na pewno, więc płytę to będziecie musieli sobie jakąś inną gdzieś tam poszukać. Może, no może nie wiem, na, na jakichś sklepach ktoś tam jeszcze ma, w magazynach, ale przepatrzyłem chyba cały internet szukając płyty do tego kompa i nie znalazłem nigdzie. Mm, tylko w jednej dystrybucji jeszcze mieli wyprzedaż kilku ostatnich sztuk, pozbywali się ich, więc udało mi się i kupiłem. E, więc zalinkuję Wam jakiś inny odpowiednik, pewnie troszkę droższy niż, niż w zakładanym budżecie, no ale innego wyjścia nie ma, żebyście mogli sobie coś dopasować po swojemu tutaj do tego komputerka. Myk na drugą stronę, zaczaskuje się na górze, czyli musimy zrobić go tak, wepchnąć go tutaj między płytę, wsunąć, nie wepchnąć, nic na siłę, pamiętajcie przy komputerach, a wentylator, o, pięknie, i wpiąć go do płyty.
Nie potrzeba nam, nie potrzeba nam nawet małych chińskich rączek, bo tu jest tyle przestrzeni, że spokojnie możemy tutaj operować na zamontowanej płycie głównej. S S D K przykręcimy od tamtej strony, od serwisowej strony obudowy, ponieważ wtedy bardzo ładnie nam się poprowadzą do niego kabelki zasilające SATA i sygnałowe SATA. Jakbyśmy go przykręcili z tej strony obudowy, to w tej obudowie jest taki myk, że da się to oczywiście zrobić, żeby było ładnie, piękniej, żebyście widzieli swój dysk S S D przez plexi okno, ale kabelki wtedy nam idą tutaj, gdzie mam te palce i nie wygląda to ani estetycznie, ani logistycznie nie jest to proste do zrobienia, bo jest tutaj za bardzo, za mało miejsca, ten przepust jest za mały na to, żeby je puścić ładnie i sensownie, więc czasami one są powginane w jakieś dziwne esy floresy, co wcale nie jest dobre dla sygnału SATA, więc odradzam tego typu kombinacje. Musielibyśmy go puści-, je puścić tędy, tędy, więc byłoby je widać, tędy by sobie szły, a tak to dysk jest pionowo, kabelki pójdą od spodu tego dysku i będzie czysto, ładnie, schludnie i myślę, że jest to najsensowne, najsensowniejsze rozwiązanie w tej obudowie. Jeżeli oczywiście mówimy o dyskach dwu i pół calowych, bo z M dwa to nie ma problemu, ciach do płyty już siedzi, ale tutaj, e, każda złotówka się liczyła przy budżecie dla Tomka przy tym komputerze, więc tańszy był dysk, mm, dwa i pół cala, żeby to się wszystko spięło tak, jak miało się spiąć budżetowo. U S B trzy zero, U S B dwa zero, H D Audio podpinamy sobie przez górne przepusty, żeby też z dołu nie ciągnąć tych kabelków i było to, e, były jak najbardziej ukryte. Kabelki do front panelu. Kabelki SATA, znaczy w sumie jeden kabelek SATA jest nam potrzebny z płaskimi końcówkami z dwóch stron. Drugi wraca do pudełka. Tomko pojedzie do Tomka, jakby musiał sobie jeszcze jakiś dysk inny przypiąć. Proszę bardzo, cyk. Zostawiłem kabel SATA z... Powinienem zostawić, ale oczywiście nie zostawiłem, bo jestem głąb. SATA z Molexem powinienem zostawić. Więc jeszcze raz zostawiłem sobie kabelek SATA Molex, żeby z tej strony wpiąć nasz dysk, zasilanie do naszego dysku, a z tej strony ten kabelek pójdzie tu, to pójdzie tu, to pójdzie tu. Podpiąć sobie Molexa do tego nieszczęsnego regulatora sterowania wentylatorów, pracą wentylatorów. Eee, no i oczywiście pochrzaniłem tutaj.
No to chciałem, żeby było inaczej. To musi być wszystko ładnie. O, właśnie tak. A to pójdzie dołem tu i zepnie się nam z tym kabelkiem tutaj. Proszę bardzo. Dobra. To można schować tutaj i SATA pójdzie. Zobaczmy tylko, którą stroną. Pewnie tym przepustem, albo nie tym, damy go wyżej, żeby było ładniej. I wepniemy go sobie tutaj koło U S B trzy zero, więc będzie się to nam ładnie w miarę komponowało. No i teraz cała kablologia. Proszę bardzo, skrzaty pomogły i został nam montaż samej karty graficznej. Tyk. I voila, gotowe, możemy odpalać. Nie ma złącza P C I E na zasilanie. Ciekawe, chyba jeden z nielicznych dziesięć pięćdziesiąt Ti, który nie ma złącza chociaż na sześciopinowe podłączenie. No ale tak to Asus wymyślił, może nawet sprytnie, bo dodatkowy kabelek nam tutaj odpada, nie musimy go ciągnąć, znaczy prowadzić w sensie. Podłączone wszystko, pierwsze odpalenie, ciach. Zobaczymy, czy to ruszy, mam nadzieję, że tak. Zawsze sprawdzam, czy wszystkie wentylatory pracują, czy nie pracują, czy wszystko ok, czy nie jest ok. No i zobaczymy, czy to się uruchomi, odpali. Jeśli tak, aktualizacja BIOSu, ustawienia BIOSu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Uruchomiła się nam płyta bez problemu, także myślę, że będzie tutaj ok. Tak jak mówiłem, pamięć RAM pomimo ustawionego trzy tysiące dwieście X M P, jak możecie zobaczyć sobie, X M P na trzy tysiące dwieście, pracuje na dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć na tej płycie. To przy tej konfiguracji nie ma praktycznie żadnego znaczenia, naprawdę. jeden dwa F P S-y, ok, może mniej, natomiast zdecydowanie mm, taniej pod względem wyboru płyty, bo jakbym miał szukać Z czterysta dziewięćdziesiąt, to na pewno nie zmieściłbym się w budżecie Tomka, żeby to zadziałało na trzy tysiące dwieście megaherców, a pamięć ta trzy tysiące dwieście będzie, jak mówiłem, wartością dodaną na przyszłość przy modernizacji, nie trzeba będzie zmieniać, już pamięci wystarczy, trzy tysiące dwieście zostanie, a zmieni się tylko płytę, ewentualnie procka jeszcze. Teraz się instaluje Windows na komputerze Tomka. Później testy, bo żadnego komputera od siebie nie wypuszczam bez testów. dziesięć, czternaście, piętnaście, dwadzieścia, czasem nawet czterdzieści godzin testów, w zależności jaka konfiguracja. Oprócz syntetyków, czyli takich głównych, które robię, kiedyś wrzucałem taki film, czym ja testuję komputery, które buduję, serwisuję, modernizuję i naprawiam. To wykonuję jeszcze testy w grach. trzy cztery gry po pół godzinki, po godzince w każdej grze, żeby sprawdzić, czy jest faktycznie stabilny. Te testy się wydłużają, jeżeli komputer jest podkręcany. Oczywiście nie w tym przypadku, mówię tak ogólnie. Więc e, czasem piszecie do mnie, szybko chciałem zbudować, dostarczę panu, czy w jeden dzień pan zbuduje. Nie, bo nie jestem w stanie wykonać że wszystkich testów na tym komputerze, moi drodzy, a bez wykonania testów nie wypuszczę komputera od siebie. Żeby mieć dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pewności, że komputer jest w stu procentach sprawny w większości scenariuszy zastosowań, do których wy je używacie. Oczywiście czasem zdarzy się ten zero przecinek jeden procent, że coś się wykrzaczy, jakiś element padnie nowy po dłuższym czasie, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo rzadkie. Raz na rok może coś takiego się zdarza. Także dobrze jest zrobić testy, bo jeżeli coś ma się wykrzaczyć, to wykrzaczy się w dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent podczas testów. U mnie, a nie u Was, więc nie będziecie rozczarowani, że dostaliście nowy komputer, a nagle coś padło i nie działa. Także jak jesteście zainteresowani u mnie zamówieniem, modernizacją, serwisem, naprawą, zapraszam na stronę v b t p c kropka p l. Wyświetla Wam się w tym momencie na ekranie, w sumie cały czas Wam się wyświetla podczas tego filmu. A koszyk do części w sklepie morele kropka net wrzucę Wam pod filmem w opisie. Oczywiście tych części, które są dostępne w Morele, bo jak ta płyta, to już ich raczej nie znajdziecie, więc zamiast niej dam Wam jakiś zamiennik, pewnie droższy, więc tym się bardziej nie sugerujcie, ale chcę, żebyście mieli taki skompletowany, jak najtańszy ten komputer się uda, gdzieś w przybliżeniu tego budżetu, który sobie Tomek wyznaczył. Na cenę karty graficznej też nie patrzcie, bo ja tam wrzucę dziesięć pięćdziesiąt Ti, ale on aktualnie kosztuje około tysiąca złotych, a tą w dystrybucji w promocji kupiłem zdecydowanie taniej, była w cenie R X pięćset sześćdziesiąt, a jest szybsza, więc czemu Tomek ma na tym nie skorzystać? Ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że ten film nie zrobił się znowu półgodzinną telenowelą, no ale ja to lubię sobie z Wami pogadać, jak coś buduję i zwrócić Wam czasami uwagę na różne rzeczy podczas montażu. Niedługo filmy serwisowe, mam taki fajny serwis, który będę zaczynać niedługo robić. Myślę, że go nagram, myślę, że warto Wam pokazać, bo to taka troszkę dziwna sprawa, więc bądźcie czujni. Niedługo też na moim kanale jakiś serwisowy odcinek na pewno wpadnie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech. A jak Wam się podobało, to jeszcze dajcie łapki w górę i koniecznie pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No, no to cześć, dzięki, hej.